No to lecimy z trzecim rowerem. Przy pensji kuriera to naprawdę jebać biedę. Jeszcze w międzyczasie trzeba było podjechać do takiego kurde zjebanego sklepu, przeserwisować taczki, ponieważ no co, jutro mamy dig jam. Dig jam na dualu, wpakowałem do Matiza taczkę, która jest od niego kurwa szersza i boję się, że wyskoczy mi szyba z tej strony, bo tutaj się ładnie oparła rączka. Także wejdźcie sobie na zrzutkę dualową, bo ktoś będzie mi tą szybę musiał odkupić w razie czego. Sprawa z dzisiejszym odcinkiem wygląda tak, że podzielę wam go na dwie części, podobnie jak poprzedni. Było Power Hour Patryka i był bike check dirtóweczki. Dzisiaj zrobimy trochę na odwrót, będzie najpierw mój rowerek, a potem zrobimy dig jam. Tak to jest, nawet nie można kurwa się nie upierdolić, jak robisz jakąś robotę. Misja z taczka niewykonana, to najważniejsze. Dotarłem na dual, siedzę sobie przy koronnej naszej przeszkodzie. Jest to duży shark, który jest totalnym weryfikatorem tej miejscówy. No i jest ze mną mój BMX. Coś wam o nim opowiem. Ten BMX to ogólnie rower, który ukształtował takiego ridera pojeba jak ja. Dzięki niemu powstał hashtag jakPłonka. To ile razy miałem okazję zaliczyć matę, no to sami dobrze wiecie. Jak mnie gdzieś tam już obserwujecie na Instagramie, to możemy zacząć. Zaczynając od ramy, Total Voltron V2, sygnowany przez Marka Webba, naprawdę fajna. Full chromo, fajne kąty, mocno parkowa, ale pozwala też na takie latanie większych hopeczek. Z przodu widelec Odyssey, konkretny model, konkretny Odyssey Offset 32 do latania hopeczek, jak najbardziej wyszukana rzecz. Siodełeczko, jest kinka, sztyca seryjnego roweru, który miałem z 5-7 lat temu. Dalej przechodzimy do kokpitu. Mostek spasowałem sobie do siodełka, miał złote obszycia, ale no pobrudził się i niestety wygląda teraz jak raczej kupa niż złote. Ale mostek złoty, front loadzik, którego niestety musiałem obrócić do góry nogami, bo się okazało, że sterówka jest za krótka i jak był w normalnym położeniu, no to nie dało się zakręcić barspina, blokowało się. Kierownica BSD Safari, wysokość 9,6, mocno wygięta do tyłu, dość mocno zadarta do góry. Bardzo dobrze to wpływa na moje nadgarstki, które niestety są po tylu latach jazdy mocno zużyte. Gripy dosłownie kosztowały 15 zł na AliExpress, a że jeżdżę w rękawiczkach przeważnie, no to mi to nie przeszkadza, że są no, trochę plastikowe. Chociaż bez rękawiczek też dawały radę. Jak zdarzało mi się pojeździć, wtedy wiadomo, tani talk i lecimy. Po kokpicie mówiłem o kółkach. Tutaj mamy obręcze Dartmoor Fortress. Z przodu mamy seryjną piastę z roweru, który kupowałem w Hoho nie wiadomo kiedy. To był jakiś GT, ale jest na maszynach. Od tamtego czasu nic nie zrobiłem z tą piastą. Z tyłu piasta Dartmoor, aż sobie muszę przeczytać, bo to jest strasznie stara piasta. Sektor bodajże V1, jak Boga kocham, kurwa nigdy mi się z nią nic nie stało. I hit tych kółek, opona, która jest najdroższą częścią koła na pewno. W tym momencie już kompletnie niedostępny na rynku.
Kewlarowe KHE Mac to Dirt. Nie produkuję ich od paru dobrych lat. Miałem okazję odkupić od mojego bardzo dobrego kolegi Luzara. Bardzo Ci dziękuję. Co było dalej, bo nie pamiętam, aż muszę pomyśleć.
A few moments later.
A, korby, platformy, zębatka, napęd. Korby seryjne z roweru GT, który kupiłem x lat temu. Platformy w tym momencie są bodajże najtańsze Dartmoory, jakie dostałem. Ogólnie były tutaj włożone, tak jak w zjazdówce, dirtówce HT, ale po prostu pękła jedna, więc wymieniłem obie. No i w tym momencie ten rower będę używał jako raczej taki awaryjny do luźnego wypadu na parczek. Zębatka Dartmoora, 28 zębów i łańcuch, który jest przystosowany do ostrego koła. Całkiem dobry. Nawet powiem wam, sprawnie poszło. Została nam ostatnia rzecz, czyli hamulec. Klama. Za darmo ją dostałem od Czabanka. Nie, za piwka. Bardzo dziękuję, bo chciałem mieć klamę na lewej stronie ze względu na to, że zacząłem się uczyć bar spinów, no i faktycznie był tam problem z tym, że pociąłem sobie łapę. Tani pancerz Acenta. Z tyłu dość tanie, ale zadziwiająco dobre szczęki Eklata. Zblokuję koło, nie ma problemu z hamowaniem. Z czystym sumieniem mogę polecić. Powiem wam szczerze, misja z taczkami mnie wykończyła dzisiaj. O moich rowerach już wiecie wszystko. A ja się widzę z wami jutro.
The next day.
Obudziłem się, elegancko się czuję. Jedziemy na dual, dig jam się zaczyna. Chłopaki powoli już się tam zbierają, a ja, że w sumie to nie muszę robić, to się nie spieszyłem. Zagram dzisiaj z nimi w grę. Tak, to będzie motyw przewodni. Oczywiście poza bike checkiem, który wcześniej widzieliście. Zaraz się przywitam najpierw kulturalnie z chłopakami, żeby zrobić pozory, że dzisiaj będę miły dla nich. A ja zagram z nimi w grę. Oni jeszcze kurwa nie wiedzą. Cześć, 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 cześć. Cześć skurwysynki. Pierwszy raz po całej zimie odkryliśmy wszystkie hopeczki. Nie wygląda to nawet tragicznie. Całkiem spoko się to prezentuje. No trzeba będzie tutaj reshaping na pewno zrobić, gdzie niegdzie podsypać. Tutaj się trochę osunęło lądowanko, ale nie ma się co dziwić, było świeżo poklepane w zeszłym roku i tam konkretna ściana została doklejona. Bardzo często się to zdarza, ale to jest norma. Tutaj, kurde, no Shark wygląda kot. Ja bym go leciał, co prawda jest tam dziura na środku, taka, że łapę można włożyć, ale reszta wygląda całkiem zgrabnie. Jak się chłopaki robi? Fajnie, nie?
Zajebiście.
No i tak ma być. Ja myślę, że możemy zacząć zbierać punkty, co ty na to? Dawaj.
Najwyższa pora.
Ej, Krystian, znasz taką grę? Slap Dig?
Nie. <laughs> Kurwa, wiedziałem.
Nie udało się. Na razie 1-0 dla chłopaków. Jak to na najbliższych dig jamach będzie? Mróweczki sobie pracują. A Płonka się opierdala. Z nim też się muszę przywitać. Cześć, cześć. Okazuje się, że misja taczka dalej trwa.
Trzymaj to.
Dajcie drugi taki.
Ale nie mamy. A czekaj, ja bym to do mnie tu, u góry.
Mamy gdzieś tam u góry.
O.
Czekaj, bo mi kurwa w ryj odstrzeli.
Dobra, nie, nie. Nie, dobra, ja trzymam. No nie, to nie ma siły.
No, no, no.
Zbieramy punkty, idziemy do szefa.
Słuchaj, bo jest pytanie dzisiaj do każdego, podchodzę i zadaję pytanie.
Dawaj.
Czy znasz taką grę Slapdick?
Kurwa.
Jest po jeden! <laughs> Musisz stać z mojej lewej strony.
Ale to właśnie o to chodzi, póki jesteś ten.
No, no, no. Cześć.
Witam, cześć.
Znasz taką grę Slapdick?
Slap dick?
No.
Coś mi to mówi, słowo dick mi coś mówi, ale nie mam pojęcia.
Nie wiesz?
<laughs> Kurwa.
2-1. Odwiedził nas syn mojego kuzyna. I jak ci się podoba dual?
Zajebiście.
Jeszcze nie tak dużo czasu.
Hubert, mam takie pytanie do ciebie, bo ze wszystkimi dzisiaj przeprowadzam wywiad ogólnie i pytam ich, czy znają taką grę. Slapdick się nazywa.
Średnio mi się podoba ta nazwa.
Ale znasz tą, no pytam się ciebie, znasz tą grę czy nie? Nie. Teraz kurwa mać. No i zremisował jeban, 2-2. Uznajmy, że dual to nie jest miękka gra. Ale tutaj fajnie nam rośnie lądowanko.
Taczkowy! Gdzie jest taczkowy?
W dupie.
Tutaj idzie.
Taczkowy!
Ale to ładnie urośnie, będzie dużo szersze lądowanie przed szarkiem, będziesz sobie mógł cisnąć prościutko. Bandka, wysyłacz. Jeszcze nie wie. Znasz taką grę Slapdick?
Zastanów się poważnie nad swoim ruchem.
Nie no, znasz czy nie?
Nie.
Złapał mnie. Wiktor, bo mam pytanko. Bo dzisiaj z każdym... Chodź tu kurwa. Bo wywiad dzisiaj z każdym przeprowadzam.
Fantastycznie, to jutro.
Znasz taką grę Slapdick? To znasz. Nie, no chyba proszę. Przepraszam. O kurwa.
Slapdick, kurwa.
A 4-2! Klasyka. Z taczuszkami, tutaj sobie ładnie rośnie. No jest plan taki, że poszerzymy tutaj to lądowanko troszeczkę w prawo, żeby wejście w zakręt na szarka nie było takie hardkorowe. Tutaj wystromimy jeszcze końcówę szarka, żeby nie trzeba było takiego dużego bunny hopa robić, bo to się strasznie dużego bunny hopa robiło. Jechało się górą i dopiero duży bunny hop i tam wkleja na dole w lądowanko, pełny ogień, hopeczka. O, tego pana już znacie. Siemano.
Weź kurwa, wypierdalaj z tym gównem, nie?
No.
Co ty chcesz?
Bo chciałem się zapytać ciebie, czy znasz taką grę?
O jest!
No.
Znasz taką grę Slapdick?
I...
No?
Patrz.
Skurwysyn jebany.
Za wolno.
Znam, ale ty chujowo w nią grasz. Ja ci mogę pokazać, jak to robić, żeby przyjemność z tego czerpać.
5-2, 5-2, 5-2. Jest 5-2, już 5 kurwa zostało. 5-3, skurwysyn. Mały chujku. Może nie pokopię, ale przydam się społeczności. Jadę po nowe kółeczko do taczuni. No chuj. No i poszło w prawo, w lewo.
No fucking way! Do samego końca! Co oni robią, kurwa? No nie pierdol, że nie wchodzi! Kurwa mać! To trzeba rozepchać! Szyję tam!
Nie wypadnie.
No. Zostawiłem chłopaków na małą chwilę, a tutaj ściana nowa. Nice. Dobrze się spisaliście, moi mali robotnicy. Elegancko tutaj chłopaki już zaczęli klepać. Za jakieś 2 miesiące to myślę będzie gotowe. Zaczął padać deszcz. Hokus pokus czary mary. Narodziny pcheły. Dlaczego nikt im nie pomoże, Hubert?
Grząs!
O, pękła dziura! Od kiedy umiesz 360?
Czy jest fajny zjazd? I tak bym dłuższy zrobił. Za 5 minut.
Jak myślicie, Janek zrobi z bomby 360?
Jeszcze jak?
Wszyscy kiwają głową. Historia dzieje się na oczach ludzi. Nie ma 360, nie zaliczamy kurwa tego. I nagrywaj. Trzeba też iść do tyłu, bo kurwa nie ma przecież słońca, nie? Jeszcze dzień się nie skończył i przyszedł jakiś ziomek i on nie wie, w co dzisiaj graliśmy. Ej, kurwa, przesuń się. Jak już wstąpiłem, to zapytam się ciebie, bo dzisiaj wszystkich pytałem. Czy wiesz, co to jest Slap Dig, taka gra?
Co?
To! Ha! Slap Dig, mordeczko! No i 6-3, kurwa, dwukrotnie lepiej niż myślałem.
Jestem profesjonalnym zawodnikiem.
Dzisiaj vloga zakończy gospodarz naszego wydarzenia, czyli Oskar Soczyński.
Siema, siema.
No kurwa mów.
Kurwa, nic nie widzę. Więc koniec Dig Jamu, tutaj zgrupowanie Legii Kraków, ustalanie kolejnych planów. Na pewno to nie był ostatni Dig Jam w tym roku. A was zapraszam, żeby zostawić Grubasowi lajka. No i wpadajcie na zrzutkę, jak chcecie pojeździć na dualu.
No i wiadomo, najważniejsze informacje w opisie. Elo.